Cześć wszystkim, z tej strony Marcin i dzisiaj zaprezentuję Wam bardzo szybki, bardzo krótki poradnik o tym, jak przerobić Wasze zdjęcie na szkic, na rysowany szkic. Takie coś, jak możecie zobaczyć tutaj u mnie przed sobą. I już zaczynając, na samym początku duplikujemy nasze zdjęcie. Przechodzimy do Image, Adjustments i wybieramy Desaturate. Następnie duplikujemy tą warstwę. Zmieniamy tryb mieszania na tej warstwie na Color Dodge, a następnie wciskamy Command, jeśli pracujemy na Macu, i Control, jeśli na Windowsie, i następnie wciskamy I, by odwrócić nasze zdjęcie. Oczywiście, by odwrócić te kolory z białych na czarne, a następnie przechodzimy do Filter, Blur, Gaussian Blur. Ustawiamy nasze rozmycie, a wtedy otrzymamy taki efekt właśnie szkicu. Oczywiście wy to możecie zrobić według własnego uznania, tak jak sami chcecie to ustawić, jakie ma mieć nasilenie. I na sam koniec, jeżeli jest to zbyt jasne dla was, możemy przyciemnić to zdjęcie, przechodząc choćby do Curves. W trybie RGB przeciągamy krzywą do dołu. Jak widzicie, nasz rysunek ma od razu więcej kontrastów. Także to wszystko, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że poradnik się komuś przydał, spodobał i do usłyszenia w następnym poradniku.